Program umożliwia sporządzanie umów cywilnoprawnych rozliczanych w firmie, takich jak umowy o dzieło, umowy praw autorskich. Służy do tego specjalne okienko umożliwiające wybranie konkretnego rodzaju umowy, określenie jej treści, dat zawarcia i określenie wynagrodzenia, a także jakie są generowane koszty i jakim ubezpieczeniom dana umowa podlega. Mając wprowadzoną umowę, możemy sporządzić do niej rachunek wyliczany zgodnie z obowiązującymi zasadami. Na podstawie kwoty brutto z uwzględnieniem poszczególnych składek ZUS-owskich program wylicza kwotę netto. Zapisany rachunek może być drukowany. Na jego podstawie może być sporządzana lista płac na umowę zlecenie oraz karta płac danej osoby. Może być również sporządzana deklaracja PIT-11.